Mam naleśniki z różnymi słodkimi dodatkami, ale słodkie dodatki pokażę Wam później. Mam tutaj mąkę, mleko sojowe, olej, który użyję do smażenia, 2 jajka i erytrytol. Mam owsiane latte, tutaj mam z tyłu przypieczone bezy, nieważne, są pyszne, bo wczoraj zjadłam jedną, będę robić tam desery. Mam kwiatuszki, które będziemy sadzić, no przepiękne są kwiatki. A tutaj robię, smażę naleśniki i mam jeszcze mnóstwo dodatków, ale o dodatkach za chwilę. Naleśniki są gotowe i jemy po 3. Jeden taki naleśnik ma około 120 kalorii, a z dodatków mamy tutaj krem czekoladowy w zdrowszej wersji truskawki, dżem malinowy, brzoskwiniowy i masło orzechowe. I po prostu kto ma na co ochotę, ten bierze. Chodzimy z domu, nagrywam vlog, więc zapraszam na vlog.
Cześć, witam Was wszystkich. Jesteśmy na Epsom na małych zakupach. Patrycja właśnie weszła do sklepu. Ja sobie tutaj na nią czekam. Nie będę wchodził razem, żeby nie robić sztucznego tłoku. Czekam sobie tutaj na nią. Tutaj zawsze ludzie czekają. Tu jest kolejeczka, której nie ma dzisiaj akurat. Nam się trafiło. Ale spoko. No.
Sklepu za funta i mam tutaj kilka rzeczy, ale przyjechaliśmy między innymi po maseczki, po te ciasteczka, bo zostały mi polecone, więc kupiliśmy. Mogę Wam szybko się przejść, pokazać. Są ciasteczka. Przejdę się Wam szybko, pokażę. Hulajnoga. To dział, akurat jesteśmy na słodyczach. To nie udało nam się załatwić banku. Trochę rzeczy kupiliśmy, ale to pokażę Wam w domu. Wracamy, bo deszcz zaczyna padać, a nie możemy używać hulajnog, jak deszcz pada. Więc gotowaną miskę i będziemy czyścić nasze hulajnogi. Na mojej nie widać, ale u Dustina widać ślady użytkowania. Moja też jest dosyć brudna, więc czyścimy hulajnogi.
No to hulajnogi mamy już umyte. Tak to będzie wyglądało w sumie.
Tak wyglądają nasze mini spożywcze zakupy. I Dustin tutaj wziął sobie winogrona, ja oczywiście maliny, granat niestety już obrany, bo nigdzie nie znalazłam granatu, awokado, borówki, jajka, sałata, ciasteczka bez cukru do deserów. Tutaj mam sos sojowy, tutaj mam dressing do surówek, dwie puszki pomidorów, sos ostry, pesto wzięłam do makaronu, 3 paczki humusu, takiego dużego ananasa za funta kupiliśmy i ostatnio moje ulubione tango. I to z zakupów spożywczych, ale jeszcze pokażę Wam za chwilę te inne rzeczy, te kosmetyczne. Zakupy niespożywcze i mam tutaj nam maseczki do stóp, dla mnie maseczka do włosów, do twarzy, maseczka na wągry, odżywka do włosów. Używałam ją kilka lat temu, świetnie mi się sprawdzała i była na promocji, postanowiłam ją kupić. Płyn micelarny, żel do mycia twarzy, krem do rąk, bo wszystkim się kompletnie pokończyły, farby do włosów, naklejki i taka buteleczka do psikania moich ziół i roślinek. Na obiad robię nam makaron i tutaj mam makaron gryczany z cukinią, tofu z bazylią, pieczarkami, cebulą i dużą ilością czosnku. I to jest przepis z tego, co pamiętam, Natalii i bardzo lubię, więc cukinia, dużo czosnku, pieczarki i dla mnie obiad idealny, więc robimy. Wrzuciłam makaron do warzyw i praktycznie już jest gotowe. Dosłownie zostawię to tak na minutę i wykładam na talerze. Jest tutaj tylko 50 gramów makaronu, bo to jest porcja na dzisiaj. Wygląda nasz obiad. Opruszyłam go jeszcze uprażonymi pestkami słonecznika i mamy też wino. Mały deser. Robię nam dzisiaj waniliowy pudding z bezami i truskawkami. Później pokażę Wam efekt końcowy. Są gotowe i oczywiście zjemy dopiero po obiedzie. Mam na deser mój pudding waniliowy z truskawkami i bezą, a Dustin zdecydowanie woli owoce i ma tutaj całą miskę winogron, które sobie obrał i umył, więc teraz sobie gra i będzie chrupał winogrona.
Jest 15 kwietnia i dopiero mi przyszły. Tak, czekałam prawie miesiąc na mąki i tak naprawdę nie pamiętam, jakie zamówiłam, ale mam tutaj 6 mąk i każda ma 1,5 kg. I z tego co pamiętam, zapłaciłam za to około 20 funtów, ale nie jestem pewna. I mam tutaj mąkę do pizzy. Będzie pizza. I wszystkie mają po 1,5 kg. Co mam tu jeszcze? Mąkę orkiszową, zwykłą białą mąkę, mąkę pełnoziarnistą do chleba, mąkę self i ona jest z proszkiem do pieczenia w składzie. Uwielbiam ją używać do słodkich wypieków. I ostatnią mąką jest francuska mąka do wypieków, więc mam zapas mąk, nie muszę się martwić o mąki. <laughs> I kolejne zamówienie, tym razem z Polski i ze sklepu SFD. I mam tutaj kilka rzeczy dla mnie i dla Dustina. Mam tutaj moje ulubione masło czekoladowe, które smakuje jak mleczna czekolada z orzechami laskowymi. Budyń waniliowy bez dodatku cukru, bo ostatnio nigdzie nie mogę znaleźć w polskich sklepach. Masło orzechowe, galaretkę malinową, jabłka w cynamonie i galaretce. Dla mnie to smakuje jak fajny dżem. Pyszne, bardzo polecam. Chlebki proteinowe, shaker dla Dustina był po prostu dodatkiem do zakupów chyba powyżej 200 zł. Dla mnie odżywka wegańska o smaku solnego karmelu. Te spraye już widzieliście, one się u mnie super sprawdzają, więc jak już zamawiałam, to zamówiłam kokosowe i batoniki na spróbowanie.
Kolację przygotuję nam surówki i przygotowałam tutaj pora ogórka, pomidora, paprykę, maliny, winogrona, granat i awokado. Mam tu też dressing, sałatę, ser mozzarella i tuńczyka bez tuńczyka. <laughs> Wegański odpowiednik. I tak, będą warzywa, owoce, tłuszcze będę miała z awokado, a białko będę miała z sojowego tuńczyka i z mozzarelli. Wygląda moja kolacja. Mam tutaj po prostu wszystkie warzywa i owoce, jakie miałam w domu. Dodałam jeszcze sobie troszeczkę więcej winogron i wszystko opruszyłam jeszcze prażonymi pestkami słonecznika. Wygląda kolorowo. Mam nadzieję, że będzie smaczna.